Hej, tutaj Michał.
Hejka, i sorka, ale nie znam żadnego Michała.
Czekaj, to nie ty, Ania?
Nie, nie, przepraszam, chyba masz zły numer.
O kurde, napisała mi go na ręce, bo telefon się rozładował, ale tuż się rozmazał. Sorry, nie chciałem ci przeszkadzać.
Nie przeszkadzasz tak naprawdę. Przykro mi, że nie masz dokładnego numeru.
No, jakoś to przeżyję. Dzięki, że mnie pocieszasz.
Oczywiście, mam nadzieję, że ją znajdziesz.
Dzięki.
Hej, mam losowe pytanie. Czy ta twoja Ania chodzi do Harvardu? Blondynka, zielone oczy?
Nie, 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 ona jest brunetką. A co?
Kurczę, śmiesznie trochę. Dziewczyna z mojej klasy Ania dała numer jednemu chłopakowi, a ten nigdy jej nie odpisał.
Aha, ale zbieg okoliczności. Ale dzięki za jakąś pomoc.
Bez problemu.
Jak się nazywasz tak w ogóle?
Laura, a ty jak?
Michał, pisałem już. Miło cię poznać.
Też cię miło poznać.
Czekaj, ty chodzisz do Harvardu?
Ta.
O kurde, rozmawiam chyba z jakimś geniuszem.
A ty gdzie chodzisz?
Ledwo co zdałem technikum, tak szczerze.
A co teraz robisz?
Jestem strażakiem.
O, to bardzo fajne. Jeździłeś już wozem strażackim?
Nie, co ty, jestem dopiero juniorem. Kiedyś uda mi się zostać szefem.
Wierzę, że ci się uda. Ej, sorry, że ci przeszkadzam. Mogę do ciebie zadzwonić?
Nie przeszkadzasz mi ani nic, co tam?
Jak do cholery mam wymienić baterię w czujniku dymowym? Zaraz chyba stracę głowę, jak to znowu zacznie pikać.
Hahaha, śmiesznie, jak wkurzasz się tak o czujnik.
Michał, proszę, jak to jeszcze raz zacznie pikać, to to zniszczę.
To jeszcze bardziej pogorszy sprawę. Jako strażak odradzam ci robienie tego.
To jak mam to wymienić?
To czujnik na baterię czy na kabel?
Nie mam zielonego pojęcia. Proszę, pomóż mi.
Zadzwoń na kamerkę, tak będzie łatwiej.
Dzięki!